Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Lecimy dalej z siódemkami, ponieważ robiłem ulepszenia polowe, to na niektórych siódemkach udało mi się zagrać trochę lepsze bitwy, przez co też niektóre z was, niektóre dla was z nich odkurzam. Dzisiaj będą to czołgi w stylu I S A dwa. Oczywiście na miniaturce macie I S A dwa, w tej bitwie jest I S dwa M, ale będzie też ten pojazd z miniaturki. I S A dwa M pokazywałem wam niedawno w trzech bitwach, które złączyłem w jeden materiał. Trzy, trzy, były tam trzy bitwy widzów, w tym właśnie jedna bitwa Kill Stealera, <laughs> Kill Stealera na I S dwa M. I S A dwa M można było niedawno też zdobyć. Ogólnie te czołgi I S, I S dwa, drzewkowy, I S dwa Berlin, chociaż drzewkowy ma więcej peny na goldzie. I S dwa Shielded, on ma trochę więcej amunicji. To są pojazdy, jest ciut wolniejszy, to są pojazdy dość mocno zbliżone do siebie. Nawet K W sto dwadzieścia dwa to też podobna charakterystyka, tyle że K W-lec ma lepszą mobilność niż I S-y, za to gorszy pancerz, no i moim zdaniem jest najmniej interesujący z tych czołgów ze sto dwudziestką dwójką. Czy to są premki, które koniecznie trzeba mieć w garażu? Nie. Czy to są premki, które czasami dają frajdę? Tak, ale dużo zależy od losowania, bo przy losowaniach na tiery piąte, szóste, takie jak tutaj, kiedy jesteście na topce, no to jednak Alfa trzysta dziewięćdziesiąt robiła i wciąż robi robotę. Dla niższych tierów to jest utrata bardzo dużej części H P ków, a jeżeli są obici, to często łatwo jest wam odesłać tych przeciwników do garażu. Który z tych isów jest najlepszy, to już pozostawiam do waszej mm, oceny. Tak naprawdę większość z tych maszyn jest zbliżona, większość ma sto siedemdziesiąt pięć peny na podstawce, dwieście siedemnaście na goldzie, co niestety przy losowaniach na niektóre wyższe tiery, na mocne ósemki czy na mocne dziewiątki bywa wartością niewystarczającą. Z tymi isami jest tak, że jak da wam fajne losowanie, to naprawdę idzie się pobawić i takie bitwy wam dzisiaj pokażę, ale jeżeli da wam bardzo mocne ósemki, to często jesteście w stanie w bitwie zrobić strzał, może dwa, tak samo jak wam da wam dziewiątki. Często w takich sytuacjach czujecie się bezradni, dlatego że wy macie bardzo długo skupiające, niecelne działo, które dodatkowo w niektórych momentach może wykazywać się niezbyt wielką penetracją, natomiast was przeciwnicy z wyższych tierów raczej bez problemu trafią i was bez problemu przebiją. E, więc no tu dużo, dużo niestety zależy od losowania. Nie są to pojazdy uniwersalne. Ja byłem zaskoczony, że tak wiele razy Wargaming powielał te pojazdy, chociaż patrząc po tym, jak coraz częściej klonują już czołgi, które są w grze, yy, zmieniają im nazwę, zmieniają kamuflaż i wrzucają do paczek, yy, tak jak to było z Progetto, jak to było z, z Su sto trzydzieści P M, z Buraskiem, yy, z Astron Rexem, no to w sumie nie przestaje to dziwić i raczej zaczyna dziwić, że jeszcze nie mamy siódemki I S A ze, z armatą sto milimetrów. Jest pięć do zera i wydawało mi się, że to będzie easy peasy, łatwa bitewka, szybka wygrana i <laughs> zdjęty mnożnik. Tymczasem dostałem plombę na ryj od M dwanaście z A P K, takiej, której się totalnie nie spodziewałem. Wyjechałem też na bezczelnie, mówię, dobra, strzelaj się z tego burzaka, a jednak ten strzał będzie miał duże konsekwencje, bo zabrał mi bardzo, bardzo dużo hapeków. sześć do zera. Mówię, przecież tu zaraz będzie koniec bitwy, dlatego też podjeżdżam na górkę, chcę tutaj jeszcze jakieś uszkodzenia porobić. Tymczasem widzę, że wrócił się już O I K, jedzie V K D, jedzie L T G. Mówię, co tu się dzieje z tą drużyną przeciwną, że wszyscy się nagle wracają, a mimo tego, że wszyscy się wracają, to nasze czołgi, yy, to nasze czołgi nie jadą. Weźcie mi powiedzcie, co robi nasze Junu, po co w tej sytuacji on się wraca na bazę, zamiast jechać tutaj yy, na lodowiec i docisnąć. Co do samej mapy, no to już wielokrotnie mówiłem, że ona po zmianach jest fajna dla czołgów ciężkich, jeżeli pojedziecie sobie lodowiec, więc heavykiem pojechałem, no i, i przejechałem się tak naprawdę po tym lodowcu. Zrobiłem cztery fragi. Niestety tutaj, yy, tutaj nie byłem w stanie opuścić działa, a miałem właśnie też na uwadze, że K W dwa z tyłu była, natomiast tutaj, pod, yy, tutaj słuchałem, co mówi Alhantalas, czy we mnie celuje, czy też nie. Zjechałem niestety wprost pod O I K, no i nie mając tych kapeków, które zabrał mi, yy, zabrał mi kliker, wiedziałem, że raczej sobie tutaj nie pogram, próbuję się nastawić frontem do klienta. Jeszcze zebrałem od mojej artylerii, ale niestety w końcu padam. No i dziewięć do trzech. Ja zrobiłem pięć fragów, ponad trzy tysiące uszkodzeń. I czy to będzie bitwa, która się momentalnie zakończy? Nie, to nie będzie taka bitwa. Yy, ja skorzystam, skorzystam tutaj z kawki chwilowo i jeszcze trochę pogadam o samym, o samym pojeździe. Ja tymi czołgami długo nie grałem, tak jak wam mówiłem, no bo siódemkami raczej nie ma, nie ma za bardzo po co grać, ale przemyślenia są dość podobne jak jeszcze sprzed, sprzed paru lat. No niestety e, bardzo mocno będziecie mm, odczuwali złe losowania na tym pojeździe. Jeżeli dobre wam będzie dawał, dobrze matchmaking wam będzie dawał mapy, dobre losowania, to wtedy na isie się można pobawić, ale nie, żadna z tych maszyn to nie jest to taki pojazd, który mm, koniecznie rekomendowałbym, żebyście posiadali w garażu. Co do wyposażenia, ja na wszystkich pojazdach typu I S dwa, no typu I S, I S dwa, tak, po prostu radziecki I S ze sto dwudziestką dwójką, gram z dosyłką, obracarką, i modułem do celności, czyli ja gram wszystko pod działo. Wiem, że niektórzy mogą grać z H P kami na przykład zamiast obracarki, niektórzy mogą grać zamiast obracarki z turbo, tak bodajże grał też Killstealer. Tutaj już zalecam po prostu dopasowywanie, dopasowywanie stylu gry i modułów, znaczy modułów do stylu gry. Ja na każdym z tych pojazdów robiłem po jednym zestawie, bo drugiego nie bardzo chciałem. Nawet jeżeli to była duża mapa, to nie chciałem dawać turbo kosztem skupiania czy, ce-, czy celowania, bo jedno i drugie na tych pojazdach to jest coś, co potrafi zirytować. To działo bardzo, bardzo długo skupia, ale za to potrafi nie trafić, więc no, to tu bywa naprawdę różnie. Natomiast jeżeli trafia, jeżeli wchodzi, no to potrafi też dać fajne wyniki. Tu ponad trzy tysiące od tak i pięć fragów, a jeszcze będzie jedna bitwa, tylko zobaczmy sobie tutaj screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła odznaka pierwszej klasy na I S dwa M, T trzy tysiące dwieście dziesięć uszkodzeń, sześćset czterdzieści sześć asysty oraz pięć fragów dało tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa punkty bazowego expa, co dawało jedynkę w tamtym czasie. Topowy damage, topowy exp. dziewięć strzałów oddanych, o dziwo wszystkie trafione i przebite, wszystko zrobione na bliskim dystansie, przejechane trochę ponad półtora kilometra, no ale też strzelałem raczej na blisko, czterdzieści dziewięć tysięcy zarobione z różnymi mnożnikami, expa wpadło sześć tysięcy sto sześć. No jesteśmy w garażu i z premek mamy I S A dwa M, I S A dwa Shielded, K W sto dwadzieścia dwa i I S A dwa. Ponieważ najfajniejszy wynik wpadł mi na I S dwa Berlin, to tutaj na jego przykładzie Wam zaprezentuję, jak tutaj, jak tutaj wygląda. Nawet nie wiem, czemu nie miałem tego. Heh. Jednej pestki miałem nie na, nie na fulla, no ale dobra, już jest. Eee, obracarka, dosyłacz, celność, tak jak mówiłem, ulepszenia polowe do mm, utrzymania prędkości w jeździe, żeby być mniej ogłuszonym od artylerii i nie grzebałem przy czasie skupiania i przy celności. Jedno i długie trwa wieki, znaczy jedno trwa wieki, długie jest niepewne, no ale niestety nie chcę jednego pogarszać kosztem drugiego. Na I S ie, na I S ie dwa macie celność zero czterdzieści sześć, czyli tragiczną, trzy przecinek cztery czas skupiania z tą stabilizacją to trwa wieczność. Na K W sto dwadzieścia dwa, przepraszam, na K W sto dwadzieścia dwa celność zero czterdzieści trzy, zero czterdzieści sześć, celność, czas skupiania trzy przecinek dwa. Na I S ie dwa Shielded celność zero czterdzieści sześć, czas celowania trzy przecinek cztery.
czyli jeszcze dłuższa, chociaż ten pojazd troszkę wolniej jeździ, więc ze stabą może być ciut lepiej. No i na isie kolejnym to mamy, mamy celność zero czterdzieści pięć, czyli ciut lepszą i czas celowania trzy przecinek trzy, więc no to są dość porównywalne, dość porównywalne wartości. Na wszystkim gram z racjami bojowymi, ale ostrzegam, że możecie się zapalić, padają zbiorniki z paliwem, więc uważajcie. No i witam Was w drugiej, ostatniej na dzisiaj bitwie. To jest też bardzo fajne losowanie na tiery szóste. My jesteśmy w Plutonie z Pawlusem, w poprzedniej bitwie byłem w Plutonie z Alhantalasem. Paweł na E dwadzieścia pięć. Nie ma żadnej artylerii, to jest plus. Najczęściej na studziankach gram linię K, bo niezbyt dobrze czuję się w krematorium po zmianach, ale stwierdziłem, że skoro jestem czołgiem ciężkim, dało mnie, dało mnie naprawdę tutaj na fajne, na fajne szósteczki. Oczywiście jest Black Prince, jest Tygrys, więc no to są też pojazdy dla mnie jak najbardziej groźne, ale zagram, zagram to krematorium. Mówiłem Pawlusowi, że mogę się wywalić, bo ja tam się nie odnajduję, ale chcę spróbować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na linii K nie do końca chciałem grać z kilku powodów. Po pierwsze, isy mają wielkie włazy, w które łatwo się jest wbić, więc jak tam gracie gdzieś na górkach, no to najpierw wyjeżdża wasz, wasz właz. Druga rzecz, że te isy nie mają też dobrej depresji działa, co bywa upierdliwe niestety. I utrudnia grę w wielu sytuacjach, zwłaszcza jeżeli jesteście osobą taką jak ja, która przyzwyczaiła się do dobrej depresji. K W dwa tutaj się zdenerwował, bo według niego nie powinienem się w ogóle o niego otrzeć, chociaż to ja jestem szybszym jednak pojazdem i ważniejsze jest, żebym to ja zajął szybciej miejscówkę. T dwadzieścia pięć na dwa, bałem się, że tutaj zbiorę z damage'em, na szczęście on nie trafił, ja oddaję strzał z biodra, to miało prawo oczywiście nie wejść, ale oczywiście też jakbym nie oddał strzału, to też by nie weszło, a czasami R N G wam poniesie, pamiętajcie, sto procent nieoddanych strzałów nie trafia w cel, więc warto, warto jednak te strzały czasami oddawać. zero do jednego straciliśmy kołowca. Patrzę, gdzie tutaj co się znajduje, tak jak mówiłem, nie gram zbyt często, jest K W dwa, skupiam, skupiam, wiedziałem, że zaraz przejedzie, więc kolejny strzał bez pełnego skupiania. Możecie sobie zwrócić uwagę, jak długo skupia ten pojazd, jak bardzo mu się to działo rozwala. Z drugiej strony w tym miejscu jest dla mnie taki plus, że mogę się schować i raczej no, nie jestem aż tak mocno zagrożony, natomiast jeżeli ktoś się wychyli, no to będę mógł próbować go trafić, o i zadać uszkodzenia takie jak tutaj. Tutaj działo dało, zebrałem też od Leo za całkiem sporą, sporą wartość, bo ten met przyjechał i też gra na zasadzie wychyl się, pierdyknij, schowaj się. E, przy tego typu grze, czyli wychyl się, strzel, schowaj się, e, czołgi z dużą alfą zawsze robią robotę, zwłaszcza na swoich tierach czy na tierach niższych, bo praktycznie za każdym razem przy wymianie, nawet jeżeli coś przyjmie, przy wymianie, tak, wy coś przyjmujecie, oddajecie za więcej lub za dużo więcej, a nieraz jeszcze tak jak to na tych isach jest, zwłaszcza przy losowaniach na niższe tiery, Jeżeli się będziecie odpowiednio ruszać, to czasami coś odbijecie, czasami coś złapiecie na gąskę i wtedy w ogóle jest fajna sytuacja, bo nie stracicie H P-ków, a jeżeli się komuś od, y, odegracie, tak, i pierdykniecie mu na przykład za czterysta czterdzieści osiem, bo R N G da wam dobre losowanie, no to nie oszukujmy się, takiego O I K ten strzał bardzo, bardzo boli. Ja mam tysiąc trzysta H P-ków, on ma tysiaka, więc trochę mniej, no jest oczywiście tierem niżej, no ale też jest wielką, wielką krową. tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy uszkodzenia zrobione. Pawlu spróbuje grać na północy. Paweł grał dwudziestką piątką, bo mu się akurat wtedy dobrze grało tym pojazdem i nie przeszkadzało mu, że może nas rzucić na dziewiątki, bo przypominam, że mój pojazd może wylądować na dziewiątych tierach, a jak gracie w Pluton z pojazdami, które mają ułomny matchmaking i rzuca je tylko jeden tier wyżej, no to jeżeli wy jesteście czołgiem, który... Jeżeli w ogóle w Plutonie jest czołg, który może być rzucony dwa tiery wyżej, no to, te, to, to ten matchmaking się liczy, a nie tego pojazdu z preferencyjnym matchmakingiem. Teraz O I K pokazuje mi kawałek swojego pancerza. E, oczywiście tutaj z amunicji premium, żeby mieć łatwiej, łatwiej przebić O I K. Niewiele go wystawało, równie dobrze ten pocisk musi, mógł nie trafić, ale trafił, e, więc się ucieszyłem. Już ponad tysiąc sześćset uszkodzeń zrobionych. pięć do dwóch zaczynamy mm, zyskiwać naprawdę sporą przewagę. To jest właśnie sytuacja, w której można sporo zyskać, czyli wyjechałem, złapałem za zero od Leo, walnąłem go w sumie na, na można powiedzieć, na niezłym snapie, weszło. Na bliskim dystansie, jeżeli gracie, to ta staba i ten czas skupiania aż tak odczuwalne nie są, bo jesteście blisko przeciwnika, więc po prostu wychylacie się i strzelacie. Dlatego też w takich sytuacjach no lepiej jednak grać tym czołgiem na blisko. Natomiast jeżeli macie już wyższe tiery, no to granie na blisko jest niezbyt, yy, niezbyt mądre. Natomiast snajpa zabiera bardzo dużo czasu i szansa na trafienie też, też jest niewielka. Od Black Prince'a zebrałem za zero, T dwadzieścia pięć na dwa skupia się na kim innym, więc to jest akurat dobra sytuacja dla mnie. siedem do dwóch, osiem do dwóch. Teraz strzał w Super Hellcata. Wiedziałem, że gdzieś tam w oddali stoi, więc wykorzystałem po prostu celowanie nie w celowniku snajperskim. Znowu cofka, Black Prince ładnie bokiem. Po, odesłany do garażu, trzy i pół tysiąca uszkodzeń już na koncie, dziesięć do dwóch i zobaczcie, przy takim matchmakingu mamy jednostronną bitwę. Tutaj z tego O I K to było więcej farta niż rozumu, bo nie spodziewałem się, że on we mnie trafi, a jednak to zrobił. Kolejny strzał w T dwadzieścia pięć na dwa to już taka typowa hamuwa, czyli wyjeżdżam, strzelam i koniec. trzynaście do dwóch. Teraz Tygrys. Tygrys ma duży D P M-ik, ale wychylam się, strzelam. Cofka, niestety, no uszkodzony magazyn amunicyjny. Chciałem chwilę, chciałem chwilę poczekać. Tutaj ten Pawlak niepotrzebnie w ogóle się czaił, bo ta bitwa i tak była wygrana. Wygrywamy klasycznym piętnaście do trzech. Zerknijmy na rezultaty.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpada odznaka mistrzowska asa pancernego. Była to moja kolejna M K na tym pojeździe, pierwsza od długiego czasu, do tego duży koliber i wsparcie. sto osiemdziesiąt jeden asysty, cztery tysiące sto sześć uszkodzeń własnych, jeden frag dało tysiąc trzysta dwadzieścia dwa punkty bazowego expa, co na M K na tym czołgu akurat wtedy już wystarczyło. Ładna bitwa M sześć, ponad dwa i pół tysiąca, Paweł miał trzeci damage, tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć uszkodzeń, trzynaście strzałów oddanych, jedenaście trafionych, wszystkie trafione przebite, więc jak na to działo jest naprawdę spoko, no ale to były też niższe tiery lub tiery równe i na bliskim dystansie. Na te cztery tysiące sto sześć uszkodzeń, siedemset osiemdziesiąt na dystansie, powyżej trzystu metrów przejechany niecały kilometr, na czysto zarobione dwadzieścia dwa tysiące kredytów z hakiem, expa wpadło cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt trzy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o odkurzenie czołgów typu I S w wersji premium. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy macie te pojazdy, ewentualnie którego z nich posiadacie, co sądzicie o nim i co sądzicie w ogóle o tych I S-ach ze sto dwudziestką dwójką w wersji premium w dzisiejszym wocie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, sekcja komentarzy należy do Was. Dziękuję, będę oczywiście wdzięczny za całą aktywność, dziękuję za wspólnie spędzony czas, życzę Wam miłego dnia i powodzenia na polach bitew. Trzymajcie się, do następnego, cześć!